Cześć kochani, to Agata z Życie Cię Kocha. Ten filmik jest zupełnie poza tematyką tego kanału. Chciałam Wam dzisiaj podziękować. Dostałam 1%, 1,5% teraz podatku. I chciałam Wam powiedzieć, że bardzo ułatwi mi to życie. Dostałam więcej niż w zeszłym roku. W sumie ponad 16 tysięcy. I to jest miesięcznie, jeśli to podzielić, prawie wysokość mojej renty. <clears throat> I bez tego, bez tej pomocy byłoby mi dużo trudniej i nie mogłabym sobie pozwolić na wiele terapii. I być może czułabym się gorzej, a na pewno musiałabym bardziej walczyć o swoje zdrowie, bardziej udowadniać innym, że pewne rzeczy są oczywiste i ludziom się należą. I mogłoby to być bezproduktywne, mogłoby to być naiwne, mogłoby to być nieskuteczne. I moje objawy mogłyby utrudniać moje życie dużo bardziej. Także od serca dziękuję Ci. I jeśli powiedziałaś komuś o tym, że zbieram 1,5% podatku, to też im dziękuję. I każdemu Tobie i wszystkim, którzy się do tego przyczynili, wszystkim dziękuję. Kocham Cię.